Diorek zaginął. Niestety nie wiem, gdzie on jest. Nadal jest cisza. Policja nic nie wie oczywiście. W szpitalu umywają ręce. Nie wiem, co mam robić, ale po prostu muszę siedzieć w domu, no bo w każdej chwili on się tutaj może pojawić. Nie wiem, no słucham się po prostu tej policji, ale mam nadzieję, że w końcu powiedzą mi, co się tutaj dzieje. Dzwonek! Kto to? Policjant! Tak? Słucham, panie policjancie. Dzień dobry. Dzień dobry panu. Czy pan coś wie na temat mojego Diorka? Tak, oczywiście. Sprawa się troszeczkę rozwiązała, ale nie do końca. Do tego liczymy na pani pomoc. Słucham. Jak to? Jaką moją pomoc? Przecież ja nic o tym nie wiem. To skąd mam coś, coś panu pomóc? Dobrze, dobrze. Na pewno pani zaraz będzie wiedziała. No okej, to słucham pana. Wiemy, kto stoi za porwaniem właśnie pani syna Diora. Kto to taki? To pani trojaczki. Słucham? Jak moje trojaczki? Czy pan zwariował? Przecież to są trzy małe dziewczynki. Poza tym wczoraj były w szkole. To jak pan chce mi tutaj wmówić, że to, to wina moich trojaczek? No, niestety tak, ale to wina pani trojaczek. To one poszły do szpitala i załatwiły jakiś dokument, przez który został on wypisany i im oddany. Wszystko widać na kamerach. Jak to na kamerach? Ma pan tutaj te nagranie? Niech mi pan pokaże. Proszę mi pokazać. Tak, to tutaj.
Nie ma nikogo. E, dzień dobry.
Dzień dobry, o co chodzi?
My do pacjenta. Dior. My przyszłyśmy odebrać Diorka. Dior ma na imię.
Aha, a kim dla was jest? Musicie mi to wytłumaczyć, bo inaczej wam go nie wydam.
E, jakiś N P C, znaczy...
Słucham? Co znaczy N P C?
Brat chyba.
Mhm, brat. Już sprawdzam.
Bratem, tak, tak. Nie wiem, nie lubię go.
Nie wnikam, czy go lubisz, czy nie, ale brat to brat. Tak, faktycznie, został na obserwacji. A mama gdzie?
I jest chora.
Mhm, no dobrze, rozumiem. A jakiś dokument macie?
Pracy pojechała po zwolnienie.
Hmm, a dokument macie w końcu ten? Upoważnienie?
Cicho, Gucci, w poważnej sytuacji jesteśmy. Gucci ma.
O.
Proszę.
Hmm, ciekawe, ciekawe.
Prawdziwe?
Hmm, całkiem dobrze wygląda. W porządku. A nie interesuje was, jak się brat wasz czuje? Nie interesuje was, jak się ma?
Tak, mnie interesuje.
No więc, wszystko z nim w porządku. Jakieś e, lekkie stłuczenia ma, zadrapania, wiadomo.
Interesuje, możemy do niego iść?
Y, no dobrze, dobrze, już. To w takim razie y, napiszę tutaj wszystko, co mu jest i, i wam oddam ten dokument. To oddaję z podpisem.
Dobra, dzięki. Znaczy dziękujemy. Dobrze, dziękujemy pani bardzo.
Możecie go odebrać. Do widzenia.
Okej, dziewczyny, udało się. Tu jest Diorek. No siema. No elo, Hejka, Diorek, wstawaj! Co tam?
Dziewczyny?
No tak, a kogo się spodziewałeś, mamusi?
A to nie mama mnie miała odebrać?
Dziś już idziemy do domku. Jak się czujemy?
E, dobrze, ale nie jestem pewien. Chyba powinienem powiedzieć coś innego, jeśli was widzę. Ale no już dobrze. Oki, to chodźmy do domu.
No, no, to chodź, to chodź, dziecko.
<gasps> Niewiarygodne, nie wierzę. One poszły do szpitala i wypisały Diora właśnie z jakimś dokumentem. Podpisały się chyba za mnie. One nie wiedzą, że coś takiego jest złe, że to jest szkodliwe i nielegalne. Nie wolno czegoś takiego robić. Dobrze pani mówi, one chyba nie znają konsekwencji, jakie mogą je dosięgnąć za to. No totalnie nie znają, bo przecież to są małe dziewczynki. O nie, ale jak? Przecież one powinny być wczoraj w szkole. Nikt do mnie jeszcze nie dzwonił. No może były na chwilę, nie wiadomo. O to się już ich zapytamy. Czyli idziemy do szkoły? Tak, jedziemy. Może pani ze mną jechać wozem policyjnym. Dobrze, to już. Już też siadam szybko. Proszę się trzymać, sprawa jest dosyć pilna, dlatego jedziemy bardzo szybko. Na sygnałach. Czy to jest konieczne? Czy naprawdę są potrzebne te sygnały? Zaraz całe miasto i wszyscy sąsiedzi będą wiedzieli, że takie rzeczy tutaj się dzieją. Oczywiście to konieczne. To było porwanie, więc to nie jest nic śmiesznego. Jesteśmy już pod szkołą. O, chyba pani dzieci są w klasie. Tak mi się wydaje. Tak, są. Proszę wyłączyć te koguty. Dobrze. Loi, dostaniesz uwagę i do odpowiedzi.
No nie, czemu tam policja jest?
Hm. Dzień dobry. O co tutaj chodzi? Dlaczego tu policja jest? Co tu się dzieje? Dzień dobry pani. Proszę się nie denerwować, ale ja przyjechałam tutaj z policją. Dzień dobry. No właśnie, jakieś dzisiaj dziwnie się zachowywały. Widzi pan? Widzi pan? Proszę je przyprowadzić, bo mamy z nimi do pogadania. Dobrze, już po nie idę. Dzieci?
Tak, słuchamy panią.
Zapraszam.
E? Nigdzie nie idę.
Macie chyba coś do wyjaśnienia.
Idziemy na dwór. Okej. Co? Co tu się dzieje? No to mamy przypał. Mama? Policja?
Tak. Zawiodłam się na was strasznie.
O co chodzi?
Wiemy, że to wy porwałyście Diora.
Czemu tu policja? Jak coś złego, to nie my.
Wy, wy.
Nie, co?
Tak, tak. Dobrze wszystko wiemy. Mamy nagrania z kamer.
A może pan już do domu pojedzie? Przepraszam.
Dlaczego to zrobiłyście? Zawiodłam się na was, naprawdę się tego nie spodziewałam. Dlaczego to zrobiłyście? Mamy nagrania i nie dyskutujcie z nami. Wszystko jest już wiadome, że to wy zrobiłyście, tylko nie wiemy, gdzie po prostu go schowałyście. Macie powiedzieć, gdzie on jest. Wiecie, że to jest karalne, żeby tak właśnie podpisywać się za kogoś na dokumentach tak bardzo ważnych?
Nie życzę sobie udostępniania mojego wizerunku ani nagrywania mnie.
Więc proszę to usunąć.
Ale to nie jest koncert życzeń. To są miastowe kamery i tutaj chodziło o porwanie.
Albo zgłoszę to na policję.
Gucci, ty chyba żartujesz sobie i nie rozumiesz powagi sytuacji.
Znaczy co?
No właśnie znaczy to.
Nigdzie.
Jak nigdzie. Gdzie jest Dior?
Do sądu to zgłoszę.
Gucci, przestań, bo pogarszasz swoją sytuację.
Bo my nie wiemy, o co chodzi.
Porwałyście Diora i ja się pytam, gdzie on jest.
Em, no dobra.
O, proszę bardzo, proszę zapamiętać, panie policjancie, że Chanel tutaj współpracuje. Dobra, Chanel, gdzie idziesz? Gdzie mnie prowadzisz? Gdzie? Do, do przedszkola? Naprawdę? Pokaż, gdzie jest ten Dior. <gasps> Niewiarygodne.
Tu jest.
Jejku, Diorku, jesteś cały? Odwiąż mnie, proszę, mama.
Ale to był pomysł Louis, żeby go przywiązać. No cicho! Znowu ten kidos. A, moja wina teraz wszystko. Tak, tak, to Louis.
No to wszystko się wyjaśniło. Mamy teraz Diora i mamy też osoby, które to wszystko zrobiły.
To nie ja, ja jestem święta.
No nie wiem, nie wiem, wy wszystkie nie jesteście święte. Trudno, zapraszam do radiowozu, trafiacie do więzienia.
Co?
No tak.
My jesteśmy niepełnoletnie.
Trudno, ale musicie ponieść karę. Chodźcie do komisariatu, idziemy na komisariat i złożycie zeznania i zobaczymy, co policja z wami zrobi.
Gucci zleciła porwanie, podrobiła papiery.
Idźcie na przesłuchanie i zobaczymy, co policja zrobi. I trojaczki właśnie jadą do więzienia. Zobaczymy, posłucham sobie ich wyjaśnień. Ciekawa jestem, co powiedzą. Co macie na swoją obronę?
Że jest RODO. Chciałyśmy się na nim zemścić i on sam się prosił.
Niemożliwe. Zobacz, Dior, zobacz, Diorek, co one o tobie mówią. Niesłychane. Czy to naprawdę chciały tylko zrobić tobie taką nauczkę? Czy może cię przestraszyć? Albo po prostu się zemścić? A może są po prostu zazdrosne?
Bo my jesteśmy zazdrosne, znaczy, e, no bo ten tak się pojawił, on.
No widzisz, one są zazdrosne. Trzeba to jakoś tutaj dobrze rozwiązać, ale one nie mogą się tak zachowywać.
To nie my się liczymy dla mamy. I mama nie zwraca na nas uwagi. Jak on się pojawił, wszystko się zepsuło i nasza relacja z mamą. Właśnie.
Ale to jest smutne, wcale to nie jest prawda. Po prostu nagle taka nagła rzecz się pojawiła, się stała. On został gdzieś, no zaginąłeś i, i tobie się wypadek stał.
Dokładnie. A relacja z mamą jest bardzo ważna. Rel.
No tak, jest bardzo ważna. Musimy to odbudować, ale wiadomo, z czego to wynikło. No cóż, mam nadzieję, że już więcej tego nie będą robić.
I chcę być faworytem mamy.
I się teraz to psuje. Dla mamy teraz tylko się Dior liczy i musimy się na nim zemścić.
Nie, nie liczy się tylko Dior. Trojaczki były pierwsze jakby w moim sercu. Wiem, że wszystkie dzieci powinny być na równi, ale trojaczki były pierwsze i z nimi przeżyłam więcej. Nie obraź się, Dior. Przyszłam jako policjant wspomagający. Dobrze, koleżanko. Zapraszam was, młode damy, do celi i ubierzcie wdzianka pomarańczowe. O, niestety, musicie to zrobić, bo kara musi być.
My nawet pełnoletni nie jesteśmy. Ja idę się przespać.
No właśnie, do celi, zapraszam. I moje trojaczki trafiają do celi. Niestety, ale tylko na jedną noc one tam będą, więc to jest taki mały tego plus. Muszą wiedzieć, że nie wolno podrabiać żadnych dokumentów, że nie można nikogo porywać i że nie można nikomu robić krzywdy, więc dlatego trafiły na jedną noc do więzienia. Ale jutro na pewno wrócą do domu. Mam bynajmniej taką nadzieję, chociaż ten policjant jest bardzo surowy. Patrzcie, są tu trojaczki trafiły do więzienia. To jest niewiarygodne. Tego to się po prostu nigdy nie spodziewałam.
O, mama! I Dior. Mama!
Jutro się widzimy z powrotem. Przyjdę po was. Trzymajcie się. Musicie wiedzieć, że więcej takich rzeczy nie można robić. Oczywiście, że się przejmuję. Wszyscy jesteście na równi dla mnie. Dior nie jest najważniejszy, wy wszyscy. Więc trzymajcie się. Nocka zaraz wam tutaj szybko minie. Już i tak jest wieczór, więc za kilka godzin będziemy z powrotem razem.
Mamo, mogłaś poprosić policjanta o bezkarne pouczenie, a nie faworyzujesz Diorka.
Nie faworyzuję Diorka, ale wy po prostu złamałyście prawo. A tak nie wolno robić. Pa, dziewczynki! Słuchajcie, niestety, ale dziewczynki muszą odbyć swoją karę. Nie wolno tak robić. To jest niezgodne z prawem i one muszą o tym wiedzieć. Mam nadzieję, że po tym już tak nigdy nie zrobią i będzie spokój w naszej rodzinie. Dajcie znać, czy policjant dobrze postąpił, czy jednak troszeczkę za ostro i przesadził. Ja mam nadzieję, że widzimy się z nimi za kilka godzin. Już w całym komplecie. Trzymajcie kciuki za trojaczki. Pa, pa!